Witam serdecznie, kłania się Staszek Maderek. Oto ponownie znaleźliśmy się pod Pragą w Bohemia Interactive Studio, gdzie dzięki uprzejmości kolegów z firmy The Farm 51, twórców gry Necrovision, mamy okazję zrealizować kolejną sesję przechwytywania ruchu do filmu Gwiazdy w czerni.
Wyglądasz prawie jak ci kolesie z Dziadka do orzechów. Oj, przestań. Nazywam się Ewelina Celejewska.
Ewelina Celejewska.
W grze Necrovision odgrywam rolę pielęgniarki.
Tam jest.